Take me back, 'cause I wanna stay. Save your tears for another day. Tears for another day.
Cześć kochani, hej, witajcie na kanale Redhead. Dzisiaj jesteśmy w H M-ie. Znalazłam tutaj mnóstwo fantastycznych, kolorowych, kwiatowych ciuchów. Spójrzcie tylko na to, jaka tutaj jest paleta barw, kolorów, odcieni, ile mamy kwiatów. Wszystko to, co ja kocham najbardziej na świecie. Chociaż dzisiaj tego nie widać po mnie. Dzisiaj jestem cała na czarno ubrana, taki mamy klimat, mamy brzydką pogodę za oknem. Poza tym bardzo lubię nosić tę sukienkę, więc pomyślałam, że sobie tak troszeczkę humor nią poprawię. To jest sukienka z Zary, ma taki duży, gruby pasek z dużą klamrą, bufiaste rękawy. Bardzo ją lubię, bardzo dobrze się w niej czuję. Także tak, czarna sukienka na mnie z Zary. A teraz przejdźmy do kolorowych ciuchów z H M u. I pierwsza sukienka jest już na mnie i jest naprawdę śliczna, jest bardzo urocza. Czuję się w niej bardzo wygodnie, bardzo komfortowo i ten wzór jest powalający. Jakieś tutaj mamy kwiatki piękne, różne kolory. No fantastyczna rzecz, idealna na lato, idealna na wakacje, na jakiś wyjazd nad morze. Super jest. I wydaje mi się też, że to jest bardzo dobry materiał. Czuję tutaj, jak dotykam, jakby tutaj był len. Coś takiego. Zaraz to sprawdzimy, bo jestem bardzo ciekawa, co tutaj jest, co tutaj się kryje. Jeżeli chodzi o samą sukienkę, to ma na górze dwie falbanki, które przysłaniają mniejszy biust, który mam, a więc bardzo się cieszę, one tak odstają, więc optycznie też biust wydaje się większy, a więc super, <laughs> o to nam chodzi. I na dole też jest falbanka, taka delikatna, dosyć krótka. Sukienka też ma długość mini, ale naprawdę jest śliczna, jest naprawdę urocza i taka wdzięczna, super, super sukienka na wakacje, na lato. Ekstra. Myślę, że nikt nie przejdzie obok niej obojętnie, jakbyście wyszły tak na miasto, czy właśnie będąc na wczasach, na jakiś spacer letni. Super, naprawdę ekstra, ekstra kiecka, także sprawdźmy, ile ona kosztuje i co to za materiał. I w tej sukience mamy siedemdziesiąt dwa procent bawełny i dwadzieścia osiem procent lnu, więc ekstra skład, fantastyczny. Przymierzałam ją w rozmiarze trzydzieści osiem i kosztuje sto dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Naprawdę super sukienka, super się układa, super krój, fason, ekstra materiał, fajny wzór, naprawdę super rzecz, godna polecenia. I druga sukienka też już jest na mnie i jest fantastyczna, tak samo fantastyczna jak pierwsza, chociaż są zupełnie inne, bo ta sukienka ma długość maxi, jak widzicie, jest dosyć długa i ona ma inny wzór. Co prawda wzór też jest kwiatowy, ale te kwiaty są ciemniejsze, ciemne jest tło, jest ich więcej na sukience, a więc tak to wygląda i sukienka jest zachwycająca. Naprawdę jest przepiękna, wydaje mi się, że powiększa optycznie mój biust. Aż po prostu jestem w szoku, jak patrzę na górę mojego ciała, bo rzadko tak wygląda. Super to wygląda.
Tutaj mamy sporo materiału, jest taka marszczona na biuście. Nad biustem jest wiązanie, pod tym wiązaniem mamy łezkę, no i pod biustem mamy gumkę, tylko nie wiem, czy ta sukienka nie jest trochę za duża, bo ta gumka jest taka dosyć luźna, ona chyba powinna bardziej przylegać, ale to nic nie szkodzi, bo sama w sobie sukienka mnie zachwyciła, powaliła, po prostu wbiła w ziemię. I podoba mi się też to, że materiał wydaje się być spoko, także zaraz go sprawdzimy. Tak wygląda z boku. Taka dosyć hmm, ciążowa, taki ciążowy efekt z boku się robi, ale to nic nie szkodzi, bo jak patrzę na nią, to już mam ochotę jechać na wakacje, nad morze i spacerować. Dobrze mi zrobi to mierzenie dzisiejsze, bo widzę, że te ciuchy są takie właśnie energetyczne, pozytywnie nastrajają, a tak jak mówiłam, dzisiaj mamy brzydką pogodę w Łodzi, także bardzo się cieszę, że chociaż w H M-ie mogę doznać trochę lata i takich pozytywnych wibracji, także super sukienka, sprawdźmy, ile kosztuje i co to za materiał. I ta sukienka kosztuje siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, słuchajcie, więc cena jest bardzo niska. Przymierzałam rozmiar S, który był ciut za duży, takie mam wrażenie. I tutaj mamy informację, że to jest w stu procentach bawełna. Także cena i materiał genialne, świetna rzecz, genialna. Trochę się zagapiłam i do przymierzenia wzięłam sukienkę, która ma identyczny krój, identyczny fason, co sukienka numer dwa. Ale wydaje mi się, że dobrze się stało, że wzięłam ją do przymierzenia, ponieważ jak widzicie, ona ma inne kolory, takie pastelowe, jaśniejsze, delikatniejsze, inny nieco wzór, też taki drobniejszy i wydaje mi się, że ja w tej sukience gorzej wyglądam, że ja w tej sukience tonę, ginę po prostu, bo sama jestem blada i no, średnio to wygląda. Poza tym wydaje mi się, że ta sukienka jest wykonana z takiej bawełny bardziej sztywnej, takiej bardziej topornej i inaczej się też układa. Takie mam wrażenie. Nie wiem, czy to już po prostu coś mi odbija i tak mi się tylko wydaje, ale takie mam wrażenie, że inaczej się ten materiał układa i ta sukienka teraz, tak jak patrzę na nią, to trochę mi się kojarzy, nie wiem, z koszulą nocną, coś w tym stylu. Chociaż krój, jak widzicie, jest ten sam. Też jest gumka pod biustem, taka ciążowa troszeczkę sukienka, ale tak, tak, wydaje mi się, że w tej gorzej wyglądam. Chociaż pewnie gdybym tamtej nie przymierzyła, to na pewno ta sukienka też by mi się podobała sama w sobie. Ale teraz mam porównanie po prostu i ewidentnie, zdecydowanie tamta sukienka wygrywa, a ta przegrywa. I ta sukienka to jest dokładnie to samo, jeżeli chodzi o cenę. Przymierzałam też rozmiar S i to też jest w stu procentach bawełna organiczna. Także materiał super, cena ekstra, sukienka też byłaby super ekstra, ale mam porównanie z tą drugą i tamta mi się bardziej podobała po prostu.
I teraz przyszedł czas na przymierzenie kompletu. Kompletu, który skradł moje serce, jak go przymierzyłam. Wydaje mi się, że wygląda naprawdę fajnie i czuję się w nim też fantastycznie. Jestem taka od razu pełna energii, chęci do działania, od razu się uśmiecham, banan na twarzy po prostu. Naprawdę super komplecik. Komplet składa się z topu, z bluzki, która ma w centralnej części regulację. Widzicie, mamy tutaj sznureczki, mamy marszczenie i sobie to możemy wyregulować. Może być krótszy, może być dłuższy, tak jak nam się zechce, taki może być. Rękaw sięga do łokcia, no i krótkie shorty są w komplecie. Oczywiście te dwie rzeczy możemy kupić oddzielnie, ale ja sobie je tak zestawiłam, bo to jest ten sam wzór, ten sam materiał, także wydaje mi się, że wygląda to super i czuję się naprawdę w tym świetnie. Chociaż to nie są moje kolory, bo ja nie lubię koloru żółtego, koloru pomarańczowego. Tak w tym komplecie czuję się naprawdę świetnie. No po prostu to jest życie, to jest życie. O, tutaj z tyłu Wam jeszcze pokażę. Tak to wygląda, naprawdę spoko. Ekstra. Świetny komplecik, dajcie znać, co o nim myślicie. I przejdźmy do kolejnej rzeczy, ale zanim do niej przejdziemy, to sprawdźmy też materiał i cenę tego kompletu. I tę bluzkę przymierzałam w rozmiarze S, ona kosztuje siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i jest wykonana w stu procentach z wiskozy, bo właśnie to sprawdziłam. Także super, ekstra, bardzo się cieszę, że trafiliśmy dzisiaj na sklep, w którym jest tyle ciuchów wykonanych z fajnych materiałów, z materiałów przyjaznych dla naszego ciała, dla naszej skóry, dla środowiska, także super, ekstra. Shorty kosztują osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, przymierzałam je w rozmiarze trzydzieści osiem. Nie powiedziałam Wam, że one mają tutaj gumkę, więc dobrze się dopasowują w talii, w pasie, w miejscu, w którym je nosimy po prostu. I one są wykonane w pięćdziesięciu ośmiu procentach z wiskozy, a reszta, słuchajcie, to len. Także super, ekstra, fantastycznie, naprawdę fantastyczne składy mamy dzisiaj. I przedostatnia sukienka na dzisiaj to sukienka, w której czuję się źle. Ta sukienka wyglądała przepięknie na manekinie, dlatego też ją wzięłam do przymierzenia, ale ja wyglądam w niej bardzo źle, niekorzystnie. To dlatego, że mam bardzo jasną karnację, tak jak ustaliliśmy wcześniej. Ja jestem biała jak córka młynarza, a ta sukienka jest neonowa. I ja we wszelkich neonowych kolorach wyglądam niekorzystnie, tym bardziej w takiej neonowej zieleni. Wyglądam po prostu źle, źle się czuję i mam ochotę jak najszybciej tę sukienkę z siebie już zdjąć, chociaż jest bardzo ładna, jest bardzo efektowna, też bardzo wpisuje się w trendy, bo tutaj mamy wycięcie, tutaj mamy wycięcie, jest taka asymetryczna, tutaj mamy rozcięcie na dole, więc naprawdę sukienka jest śliczna i przyciąga uwagę, ale no nie dla mnie. Też wzięłam za duży rozmiar, bo jak widzicie tutaj mocno odstaje, powinna przylegać. W talii też mam za dużo materiału, może gdyby była bardziej obcisła, to wyglądałoby lepiej, nie wiem, ale Nie, po prostu to nie jest rzecz dla mnie i nie ma się co oszukiwać. Nawet gdyby była obciślejsza, bardziej obcisła, to i tak kolor byłby ten sam, czyli po prostu nie dla mnie. I ta sukienka kosztuje siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, przymierzałam ją w rozmiarze M i tutaj mamy w stu procentach poliester z recyklingu, także no jest poliester, skończyły się dobre składy, ale przynajmniej jest z recyklingu, także spoko, moim zdaniem spoko. I ostatnia sukienka na dzisiaj, sukienka, której wzór bardzo mi przypomina wzór na pierwszej sukience, którą dzisiaj mierzyłam. Też mamy kwiaty, jasne tło i sukienka jest bardzo wdzięczna, bardzo mi się podoba, jest bardzo wygodna, bardzo komfortowa. Już mam ochotę po prostu w niej, y, tańczyć, dzieci kwiaty i te sprawy, wiecie o co chodzi. I ona naprawdę jest fajna i krój trochę właśnie taki retro, trochę lata siedemdziesiąte, sześćdziesiąte, bo tutaj mamy odszycie pod biustem, takie przeszycie w trójkąt, robi się efekt ciążowego brzuszka znowu, ale to mi nie przeszkadza. Naprawdę bardzo urocza sukienka, rękaw trzy czwarte, super jest. Ma długość mini, ale też nie jest za krótka. Ekstra. Sukienka godna polecenia na sto procent, bo jest, y, śliczna, po prostu jest śliczna. Bardzo mi się też podoba. Wow, dzisiaj były fajne rzeczy w H M-ie, naprawdę fajne. I ta sukienka też jest fajna. I tę sukienkę mierzyłam w rozmiarze S, kosztuje siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Z tyłu jest wiązana na takie sznureczki, żeby nam nie spadła z ramion, o tym Wam nie powiedziałam. No i tutaj mamy w pięćdziesięciu jeden procentach wiskozę, a reszta to bawełna, także też świetny materiał, fantastyczna rzecz, super sukienka. I kochani, to na tyle, to wszystkie ciuchy z H M u, jakie chciałam dzisiaj przymierzyć. Jestem zachwycona tymi sukienkami w większości i tym kompletem. Naprawdę są piękne, są świetne, są godne polecenia. Jeżeli film Wam się podobał, to zostawcie kciuka w górę, a jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to koniecznie to zróbcie, będę mega wdzięczna, szczęśliwa i będziemy się widzieć częściej. Dzięki za uwagę, dzięki, że mi dzisiaj towarzyszyliście. Buziaczki, pa pa!